Czy kiedykolwiek zastanawiałeś się, dlaczego tak wielu ludzi traci drogę do Boga? Dlaczego nawet wierzący upadają, tracąc swoje dusze na wieczność? Posłuchaj uważnie, bo to, co za chwilę usłyszysz, może uratować nie tylko twoją duszę, ale również duszę twoich najbliższych. To, co zostało ujawnione podczas egzorcyzmów, mrozi krew w żyłach, ale jest prawdą, którą musisz poznać. Wyobraź sobie ciemny pokój. Kapłan stoi naprzeciwko osoby opętanej, trzymając krucyfiks. Demon wykrzywia twarz swojej ofiary w grymasie bólu i nienawiści. Tysiące dusz należą do nas. Zapomnieli o jednej modlitwie. Te słowa, wypowiedziane głosem, który nie należy do człowieka, odsłaniają przerażającą prawdę o czasach, w których żyjemy. Kościół Święty przez wieki gromadził świadectwa z egzorcyzmów, które stanowią wstrząsające ostrzeżenie dla wiernych. Dlaczego demony tak chętnie mówią podczas egzorcyzmów? Bo są pyszne. Chcą się chwalić swoimi zwycięstwami nad ludźmi. Ale Bóg w swoim miłosierdziu pozwala nam usłyszeć te wyznania jako ostrzeżenie, jako wezwanie do nawrócenia. Egzorcyści z całego świata potwierdzają, że w ostatnich dekadach liczba przypadków opętań drastycznie wzrosła. Kardynał Gabriele Amorth, wieloletni główny egzorcysta Watykanu, przed śmiercią ostrzegał, że jesteśmy świadkami bezprecedensowego ataku sił ciemności na duszę. Nigdy wcześniej szatan nie miał tak łatwego dostępu do ludzkich serc, mówił ojciec Amorth. Podczas jednego z najcięższych egzorcyzmów demon wyznał: zabieramy duszę tysiącami, bo ludzie zapomnieli o mocy jednej modlitwy. O jakiej modlitwie mówił? Zanim odpowiem na to pytanie, musimy zrozumieć, jak działa strategia złego ducha w dzisiejszym świecie. Diabeł jest mistrzem złudzenia i manipulacji. Nie przychodzi do ciebie z rogami i widłami, wołając: oddaj mi swoją duszę. Jego taktyka jest subtelna i przebiegła. Najpierw przekonuje cię, że nie istnieje. To jego największe zwycięstwo. Sprawić, by ludzie, nawet wierzący katolicy, traktowali go jako symbol lub metaforę zła, a nie realną, osobową istotę. Badania pokazują, że nawet wśród praktykujących katolików wiara w realność osobowego diabła dramatycznie spadła. Święty Piotr ostrzegał nas: czuwajcie, przeciwnik wasz diabeł jak lew ryczący krąży, szukając kogo pożreć. Te słowa są dziś bardziej aktualne niż kiedykolwiek. Szatan krąży wokół ciebie, wokół twojej rodziny, czekając na moment słabości, by zaatakować. Druga strategia złego ducha to stopniowe osłabianie naszej wiary.
Zaczyna od małych kompromisów. To tylko niewinny horoskop, to tylko film o czarach, przecież to fikcja, to tylko mała plotka o sąsiadce. Każdy grzech, nawet ten, który wydaje się nieistotny, otwiera furtkę dla działania złego ducha. Święta Faustyna w swoim dzienniczku opisała wizję, w której ujrzała demony pracujące niestrudzenie, by doprowadzić duszę do upadku. Najbardziej przerażające było to, że największą radość sprawiały im upadki osób pobożnych, które wcześniej żyły blisko Boga. Demon podczas jednego z egzorcyzmów wyznał: najłatwiej zdobywamy dusze tych, którzy myślą, że są bezpieczni. W Fatimie Matka Boża ostrzegała, że więcej dusz idzie do piekła z powodu grzechów ciała niż z jakiegokolwiek innego powodu. W dzisiejszym świecie jesteśmy nieustannie bombardowani obrazami i treściami, które prowokują do nieczystości. Internet, telewizja, billboardy, zły duch wykorzystuje wszystko, by uwieść nasze zmysły i oddalić nas od czystości serca, którą tak ceni Bóg. Ojciec Gabriele Amorth podczas jednego z egzorcyzmów zapytał demona, jakie modlitwy najbardziej go ranią. Odpowiedź była zaskakująca. Każda modlitwa mnie rani, ale jest jedna, której nienawidzę najbardziej, bo przez nią tracę duszę, które już prawie posiadłem. Ta modlitwa, tak prosta, a jednocześnie potężna, to różaniec święty. Tak, różaniec. Ta modlitwa, którą wielu katolików odmawiało w dzieciństwie, a potem zarzuciło, uznając ją za przestarzałą lub nudną. Ta modlitwa, którą tak często odkładamy na bok, mówiąc nie mam czasu. Ta modlitwa, którą Matka Boża w niemal każdym objawieniu gorąco zaleca jako oręż przeciwko siłom ciemności. W Fatimie Maryja przedstawiła się jako Matka Boża Różańcowa i prosiła o codzienne odmawianie różańca. W Lourdes, w Guadalupe, w Akita, w Kibeho, wszędzie Matka Boża przychodziła z różańcem w dłoni i błagała o powrót do tej modlitwy. Dlaczego właśnie różaniec? Co sprawia, że ta prosta modlitwa jest tak potężna? Demon podczas egzorcyzmu wykrzyczał: nienawidzę tej modlitwy. Za każdym razem, gdy ktoś bierze do ręki różaniec, ona przychodzi i depcze moją głowę. Nie mogę znieść dźwięku tych słów. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna. Maryja jest niewiastą z Księgi Rodzaju, która miażdży głowę węża. Każde zdrowaś Maryjo jest jak cios w głowę szatana. Każda dziesiątka różańca to przypomnienie tajemnic życia Chrystusa, które są źródłem naszego zbawienia. Różaniec to kontemplacja życia Jezusa oczami Jego Matki. Święty Ojciec Pio nigdy nie rozstawał się z różańcem. Mawiał, różaniec to broń w walce ze złem, przed którą drży całe piekło.
Kiedy pytano go, ile różańców odmawia dziennie, odpowiadał z uśmiechem: przynajmniej trzydzieści. Święty Jan Paweł drugi w liście apostolskim Rosarium Virginis Mariae pisał: Różaniec jest modlitwą, którą zawsze szczególnie umiłowałem. Różaniec towarzyszył mi w chwilach radości i doświadczenia. Zawierzyłem mu wiele trosk. Dzięki niemu zawsze doznawałem otuchy. Siostra Łucja z Fatimy twierdziła, że nie ma takiego problemu osobistego, rodzinnego, narodowego czy międzynarodowego, którego nie można by rozwiązać za pomocą różańca. A jednak, mimo tych wszystkich świadectw i zaleceń, różaniec jest modlitwą często zaniedbywaną. Demon podczas egzorcyzmu szydził: wasze różańce zbierają kurz w szufladach, podczas gdy my zbieramy wasze dusze. Wyobraź sobie teraz duchy ciemności drżące ze strachu, gdy bierzesz do ręki różaniec. Wyobraź sobie Maryję stojącą u twego boku, gdy odmawiasz każde Zdrowaś Maryjo. Wyobraź sobie moc płynącą z nieba z każdym Ojcze Nasz. Różaniec to nie tylko paciorki, to potężny duchowy oręż. Kolejnym wyznaniem demona, które wstrząsnęło egzorcystami, było: najbardziej nienawidzę rodzin odmawiających razem różaniec. Nie mogę wejść do tych domów, są chronione. Rodzinny różaniec, tradycja, która w wielu domach zanikła. A przecież Maryja w Fatimie prosiła właśnie o rodzinny różaniec jako ratunek dla rodzin w trudnych czasach. Święty Jan Paweł drugi mawiał: rodzina, która modli się zjednoczona, zjednoczona pozostaje. Statystyki są nieubłagane. Badania pokazują, że rodziny regularnie odmawiające wspólnie różaniec mają znacznie niższy wskaźnik rozpadu. Dzieci wychowane w tradycji codziennego różańca rzadziej odchodzą od wiary w dorosłym życiu. To jak duchowa tarcza chroniąca każdego członka rodziny. Demon podczas egzorcyzmu wyznał: nienawidzę słyszeć, jak dzieci odmawiają różaniec. Ich modlitwa jest czysta, bez wątpliwości, pełna ufności. Taka modlitwa parzy mnie jak ogień. Matka Boża w objawieniach w Fatimie szczególnie prosiła o modlitwę dzieci. Pokazała trzem małym pastuszkom wizję piekła i powiedziała, że wiele dusz idzie tam, bo nikt się za nie nie modli. Dzieci zrozumiały powagę sytuacji i codziennie odmawiały różaniec w intencji grzeszników. A co z nami, dorosłymi? Czy rozumiemy wagę tej modlitwy? Czy zdajemy sobie sprawę, jak potężny oręż dał nam Bóg? Podczas jednego z najtrudniejszych egzorcyzmów w historii, opisanego przez Ojca Gabriele Amorta demon wyznał: każdy, kto odmawia różaniec, wymyka się z moich rąk. Tracę nad nim władzę. To niemożliwe, by ktoś, kto wiernie odmawia różaniec każdego dnia, pozostał w grzechu ciężkim. Światło rozlewa się w jego duszy, a ja nie mogę tam wejść. To zdumiewające wyznanie demona powinno być dla nas wszystkich przebudzeniem. Codzienny różaniec to nie tylko pobożna praktyka, to kwestia duchowego życia i śmierci. Święta Bernadetta z Lourdes, której objawiła się Matka Boża, mówiła: gdy odmawiam różaniec, Maryja jest przy mnie. Prowadzi mnie, jak matka prowadzi dziecko. Ta bliskość Maryi jest szczególnym owocem modlitwy różańcowej. Ona prowadzi nas do swojego Syna, uczy nas kochać Go tak, jak ona Go kocha. Kolejne przerażające wyznanie demona podczas egzorcyzmu brzmiało: najbardziej nienawidzę tych, którzy wynagradzają Bogu za grzeszników. Oni ratują dusze, które już prawie należały do mnie. Czy wiesz, że różaniec jest także modlitwą wynagradzającą? Pierwsza sobota miesiąca, dzień, który Matka Boża w Fatimie wskazała jako szczególny czas wynagrodzenia za grzechy przeciwko jej niepokalanemu sercu. Obiecała, że tym, którzy przez pięć pierwszych sobót miesiąca przystąpią do spowiedzi Komunii Świętej, odmówią różaniec i przez piętnaście minut będą rozważać jego tajemnice, będzie towarzyszyć w godzinę śmierci z łaskami potrzebnymi do zbawienia. Czy korzystamy z tej obietnicy? Czy wynagradzamy niepokalanemu sercu Maryi za zniewagi, których doznaje? Demon podczas egzorcyzmu wyznał z nienawiścią: te pierwsze soboty, tracę przez nie tyle dusz, robię wszystko, by ludzie o nich zapomnieli, by byli zbyt zajęci, by znaleźć czas na spowiedź i komunię w te dni. Inna przerażająca prawda ujawniona przez demony podczas egzorcyzmów dotyczy stanu łaski uświęcającej. Śmiejemy się, gdy widzimy ludzi przystępujących do Komunii Świętej w stanie grzechu ciężkiego. Każda taka komunia to kolejne zwycięstwo dla nas. Święty Paweł ostrzegał: kto spożywa chleb lub pije kielich pański niegodnie, winny będzie ciała i krwi pańskiej. Przyjmowanie Komunii Świętej w stanie grzechu ciężkiego bez uprzedniej spowiedzi to profanacja Najświętszego Sakramentu. Różaniec pomaga nam zachować stan łaski. Prowadzi do głębokiego rachunku sumienia i szczerej skruchy. Jak wyznał demon, nie mogę znieść, gdy widzę, jak podczas odmawiania różańca człowiek uświadamia sobie swoje grzechy i postanawia się wyspowiadać. Tracę wtedy władzę nad jego duszą. Kolejną Przerażającą prawdą ujawnioną przez demony jest ich strategia wobec umierających. Przy łożu śmierci walczymy najmocniej. To ostatnia szansa, by zdobyć duszę. Wzbudzamy zwątpienie, rozpacz, bunt przeciwko Bogu. Ale nie możemy nic zrobić, gdy umierający ściska różaniec, gdy ktoś odmawia przy nim różaniec. Święty Alfons Liguori pisał o wielkim znaczeniu ostatnich chwil życia. To właśnie wtedy rozstrzyga się wieczny los duszy. Różaniec przy łożu śmierci to jak latarnia morska prowadząca do bezpiecznego portu. Ileż świadectw mamy o umierających, którzy w ostatnich chwilach życia ściskali różaniec. Ileż nawróceń dokonało się w ostatniej godzinie dzięki tej modlitwie. Matka Boża obiecała, że ktokolwiek będzie odmawiał różaniec, otrzyma szczególną łaskę. Jedną z tych łask jest dobra śmierć, odejście z tego świata w stanie łaski uświęcającej. Demon podczas egzorcyzmu wrzeszczał: nienawidzę tych, którzy odmawiają różaniec za umierających. Oni wyrywają mi duszę sprzed samego nosa. Czy modlisz się za umierających? Czy odmawiasz różaniec w intencji tych, którzy dziś staną przed Bożym Sądem? Każdego dnia tysiące ludzi umiera, wielu nieprzygotowanych na spotkanie z Bogiem. Twój różaniec może być dla nich ostatnią deską ratunku. Święta Brygida Szwedzka miała wizję, w której Matka Boża powiedziała: wszystkie Ave Maria są jak róże, które dajesz mi. Z tych róż tworzę wieńce dla moich dzieci. Każde Zdrowaś Maryjo to jakby róża ofiarowana Matce Bożej, a ona splata z nich duchowe wieńce łask. Jak odmawiać różaniec, by był skuteczną bronią przeciwko złu? Demon podczas egzorcyzmu wyznał: najbardziej boję się tych, którzy odmawiają różaniec ze skupieniem, rozważając każdą tajemnicę. Ich modlitwa przenika niebiosa. Nie chodzi o ilość, ale o jakość. Lepiej odmówić jeden dziesiątek z głębokim skupieniem, niż cały różaniec w pośpiechu, z rozproszeniem. Święty Ludwik Maria Grignion de Montfort, wielki apostoł różańca, uczył: nie liczy się długość modlitwy, ale jej żarliwość. Rozważanie tajemnic różańcowych to kluczowy element tej modlitwy. Bez rozważania tajemnic różaniec traci swoją kontemplacyjną głębię. Każda tajemnica to okno, przez które możemy patrzeć na życie Jezusa i Maryi. Demon podczas egzorcyzmu wyznał z wściekłością: nienawidzę, gdy ludzie rozważają tajemnice różańca. Wtedy oni naprawdę jednoczą się z nim i z nią. Matka Boża w Fatimie prosiła, by po każdej dziesiątce odmawiać modlitwę. O mój Jezu, przebacz nam nasze grzechy, zachowaj nas od ognia piekielnego, zaprowadź wszystkie dusze do nieba a szczególnie te, które najbardziej potrzebują Twojego miłosierdzia. Ta modlitwa dodana do różańca ma szczególną moc wyjednywania łaski, nawrócenia dla zatwardziałych grzeszników. Demon podczas egzorcyzmu krzyczał: ta modlitwa z Fatimy, przez nią tracimy tyle dusz, które już były nasze. Kolejnym wstrząsającym wyznaniem demona było: najbardziej boję się tych, którzy noszą poświęcony różaniec. To jak noszenie części zbroi samej Królowej Niebios. Czy wiesz, że różaniec to nie tylko modlitwa, ale także sakramentalia? Poświęcony różaniec noszony z wiarą ma moc odpędzania złych duchów. Wielu świętych nigdy nie rozstawało się ze swoim różańcem. Święty Ojciec Pio, święty Maksymilian Kolbe, święty Jan Paweł drugi, wszyscy oni nosili różaniec nie tylko jako przedmiot pobożności, ale jako duchową broń. Demon podczas egzorcyzmu wyznał: kiedy widzę kogoś z różańcem w kieszeni lub na szyi, wiem, że muszę być ostrożny. Ta osoba ma potężnego obrońcę. Ale samo noszenie różańca nie wystarczy. Trzeba go używać, odmawiać. Jak powiedział święty Josemaría Escrivá, różaniec w kieszeni, a nie w sercu i na ustach, jest jak broń bez amunicji. Demon podczas egzorcyzmu szydził: ludzie noszą różańce jak amulety, ale ich nie odmawiają. To tak, jakby nosili miecz, ale nie umieli go wyciągnąć z pochwy. Matka Boża w wielu objawieniach prosiła o odmawianie różańca jako ratunek dla świata. W Fatimie w tysiąc dziewięćset siedemnastym roku, gdy Europa była pogrążona w okropnościach i wojny światowej, Maryja powiedziała: odmawiajcie codziennie różaniec, aby uzyskać pokój dla świata. W Kibeho w Rwandzie w latach tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym siódmym do tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym dziewiątym Matka Boża ostrzegała przed straszliwą rzezią, która rzeczywiście nastąpiła w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym czwartym roku. Prosiła o powrót do modlitwy różańcowej jako drodze ocalenia. W Akita w Japonii w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym trzecim roku Maryja ostrzegała przed straszliwą karą dla ludzkości, jeśli ludzie nie nawrócą się i nie powrócą do modlitwy. Wskazywała na różaniec jako ratunek. Czy te wezwania nie powinny nami wstrząsnąć? Czy możemy je ignorować? Demon podczas egzorcyzmu wyznał z nienawiścią: każda grupa modlitwy różańcowej to jak twierdza, której nie możemy zdobyć. Nienawidzę tych wspólnot różańcowych. Warto zastanowić się, czy w twojej parafii istnieje grupa modlitwy różańcowej. Jeśli nie, może to Bóg wzywa cię, byś ją założył.
Święty Jan Paweł drugi mówił, różaniec jest modlitwą wspólnoty chrześcijańskiej, która gromadzi się wokół Maryi, by kontemplować z nią oblicze Chrystusa. Demon podczas egzorcyzmu wrzeszczał, nienawidzę tych, którzy propagują różaniec, oni ratują tysiące dusz. Święty Ludwik Maria Grignion de Montfort przepowiedział, że w czasach ostatecznych Bóg wzbudzi wielkich apostołów Różańca Świętego. Będą to wielcy święci, przewyższający świętością większość innych świętych, tak jak cedry Libanu przewyższają małe krzewy. Czy ty możesz być jednym z tych apostołów Różańca? Czy możesz wprowadzić tę modlitwę do swojego domu, do swojej rodziny? Czy możesz zachęcić innych do powrotu do tej zapomnianej, a tak potężnej modlitwy? Demon podczas egzorcyzmu wyznał, to ona, ta niewiasta, depcze moją głowę. Przez różaniec prowadzi duszę do swojego syna. Nienawidzę jej i nienawidzę tych, którzy ją kochają. Maryja jest naszą matką, daną nam przez Jezusa z krzyża. Oto matka Twoja. Ona prowadzi nas bezpieczną drogą do nieba. Różaniec to jakby trzymanie się jej matczynej dłoni w drodze do Jezusa. Święty Maksymilian Kolbe mówił, jeśli chcesz przyciągnąć duszę do Boga, zbliż je do Maryi, a ona doprowadzi je do Chrystusa. Różaniec to najpiękniejsza modlitwa do Maryi, prowadząca prosto do serca Jezusa. W tych trudnych czasach, gdy wiara gaśnie w wielu sercach, gdy zło wydaje się triumfować, powróćmy do różańca jako duchowej broni. Jak wyznał demon, tysiące dusz należą do nas, bo zapomnieli o różańcu. Nie pozwól, by twoja dusza i dusze twoich bliskich stały się łupem szatana. Weź do ręki różaniec, odmawiaj go codziennie, noś go przy sobie. Rozważaj jego tajemnice, żyj nimi. Matka Boża obiecała, że ktokolwiek będzie wytrwale odmawiał różaniec, otrzyma wszelkie łaski, o które prosi. To obietnica samej Królowej Nieba. Czy możemy wątpić w jej spełnienie? Wyobraź sobie, że dziś wieczorem bierzesz do ręki różaniec, klękasz przed obrazem Matki Bożej, zaczynasz odmawiać w imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. W tym momencie niebo pochyla się nad tobą. Maryja staje przy tobie, aniołowie otaczają cię, święci łączą się z tobą w modlitwie. A złe duchy uciekają, drżąc ze strachu. To nie poetycka wizja, to duchowa rzeczywistość, potwierdzana przez świętych i mistyków na przestrzeni wieków. Święty Ludwik Maria Grignion de Montfort pisał: gdy odmawiasz różaniec, anioły radują się, święci cieszą się, niebo rozbrzmiewa chwałą, szatan drży i ucieka, a całe piekło drży.
Nigdy nie jest za późno, by powrócić do różańca. Nawet jeśli przez lata zaniedbywałeś tę modlitwę, dziś możesz zacząć od nowa. Matka Boża czeka na ciebie z otwartymi ramionami. Demon podczas egzorcyzmu wykrzyczał: nienawidzę nawróceń, nienawidzę, gdy ktoś po latach wraca do różańca, wtedy tracę władzę nad jego duszą. Być może to właśnie jest moment twojego duchowego przebudzenia. Być może to właśnie dziś Bóg przemawia do twojego serca przez to świadectwo. Nie odrzucaj tej łaski. Nie odkładaj decyzji na później. Szatan najbardziej cieszy się z naszego jutro. Święty Augustyn mówił, Bóg, który dał ci dzisiaj, nie obiecał ci jutra. Nie, wiemy, ile czasu nam jeszcze zostało. Każdy dzień jest darem i szansą na nawrócenie. Na zakończenie tego świadectwa demon podczas egzorcyzmu wykrzyczał słowa, które powinny wstrząsnąć każdym z nas. Gdyby ludzie wiedzieli, co czeka tych, którzy umierają bez pojednania z Bogiem, padliby na kolana i błagali o miłosierdzie. Piekło istnieje. To nie metafora, nie symbol. To realne miejsce wiecznego cierpienia tych, którzy odrzucili Bożą miłość. Jezus w Ewangelii więcej mówił o piekle niż o niebie, bo chciał nas ostrzec przed tym straszliwym losem. Matka Boża w Fatimie pokazała trójce małych dzieci wizję piekła. Łucja później wspominała, widzieliśmy jakby morze ognia, a w tym ogniu zanurzeni byli diabli i dusze, które wyglądały jak przezroczyste, czarne lub brązowe, żarzące się węgle w ludzkiej postaci. Unosiły się w pożarze, unoszone przez płomienie, które z nich wydobywały się wraz z kłębami dymu. Padały na wszystkie strony jak iskry w czasie wielkich pożarów, bez wagi i równowagi, wśród bolesnego wycia i jęków rozpaczy. Po tej wizji dzieci były tak wstrząśnięte, że resztę życia poświęciły modlitwie i pokucie za grzeszników. Mały Franciszek powtarzał, musimy ratować grzeszników od piekła. Czy my mamy tę samą gorliwość? Czy rozumiemy, jak wielka jest stawka? Chodzi o wieczność, szczęśliwą lub nieszczęśliwą. Różaniec to nie tylko modlitwa osobista, to potężny środek ratowania dusz. Każde zdrowaś Maryjo może być jak lina ratunkowa rzucona tonącemu grzesznikowi. Święta Faustyna w swoim dzienniczku opisała, jak podczas modlitwy różańcowej ujrzała Matkę Bożą trzymającą na rękach Dzieciątko Jezus.
Maryja powiedziała do niej: jestem Matką Bożą Różańcową. Przychodzę, aby zachęcić cię do wytrwałej modlitwy za grzeszników. Na zakończenie tego świadectwa chcę cię prosić, weź dziś do ręki różaniec. Nawet jeśli to będzie tylko jedna dziesiątka, odmów ją z wiarą i miłością. To może być początek duchowej rewolucji w twoim życiu. Jak powiedział święty ojciec Pio, różaniec to broń naszych czasów. Sięgnij po tę broń, broń swojej duszy, broń swoich bliskich, broń świata przed mocami ciemności. Tysiące dusz należą do nas, bo zapomnieli o różańcu, wyznał demon. Nie pozwól, by twoja dusza i dusze twoich bliskich należały do tych tysięcy. Powróć do różańca. Dziś nie zapomnij również obejrzeć naszego następnego filmu, który pojawia się właśnie na twoim ekranie. Kliknij w kartę, którą widzisz teraz przed sobą i pozwól, by Bóg dalej przemawiał do twojego serca. Pamiętaj, każde spotkanie z prawdą to krok bliżej zbawienia. Kliknij i odkryj kolejne duchowe skarby, które przygotowaliśmy specjalnie dla ciebie. Maryja czeka z różańcem w dłoni. Czeka na ciebie. Czy odpowiesz na jej wezwanie? Szatan drży ze strachu na myśl, że weźmiesz do ręki różaniec. Wie, że wtedy jego władza nad tobą się skończy. Wie, że różaniec to klucz do twojego zbawienia. Demon wyznał, gdyby wszyscy katolicy wrócili do codziennego różańca, nastąpiłby koniec mojego królestwa na ziemi. Te słowa są zarówno przerażające, jak i pełne nadziei. Przerażające, bo uświadamiają nam, jak wielką władzę zdobył szatan nad światem. Pełne nadziei, bo pokazują, jak prosta jest droga do zwycięstwa. Różaniec to nie tylko zbiór modlitw, to duchowa podróż przez życie Jezusa i Maryi. To rozważanie najważniejszych wydarzeń z historii zbawienia. To patrzenie na Chrystusa oczami Jego Matki. Święty Jan Paweł drugi wprowadził tajemnicę światła, by uzupełnić tę duchową podróż o wydarzenia z tysiąc tysiąc publicznej działalności Jezusa. Teraz, odmawiając cały różaniec, rozważamy życie Chrystusa od zwiastowania do ukoronowania Maryi na królową nieba i ziemi. Każda tajemnica różańca to jak okno, przez które możemy zajrzeć do Bożego serca. Każde zdrowaś Maryjo to jak delikatne pukanie do drzwi nieba. A Maryja, nasza Matka, otwiera te drzwi i prowadzi nas do swojego Syna. Tysiące dusz należą do nas, bo zapomnieli o różańcu. To wyznanie demona niech będzie dla nas ostatecznym przebudzeniem. Nie Pozwól, by twoja dusza i dusze twoich bliskich stały się łupem szatana. Sięgnij po różaniec. Dziś, teraz. Nie odkładaj tej decyzji na później. Kliknij w kartę, którą widzisz na ekranie, aby kontynuować duchową podróż. Matka Boża czeka na ciebie z otwartym sercem, gotowa poprowadzić cię bezpieczną drogą do nieba. Nie zwlekaj. Kliknij teraz i daj się poprowadzić ku światłu, które nigdy nie zgaśnie.